Halo, halo, cześć, siemano, oczywiście kusarzpl, witam was w kolejnym już 25 odcinku Zagrajmy oczywiście w Darkwood i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku bardzo ważna kwestia. Pierwszą kwestią jest taka, że nasza pierwsza kwestia kończy się na tym, że prawdopodobnie ta gra ma dwa rozdziały, jesteśmy na razie w pierwszym. Musimy iść gdzieś tutaj. Musimy się udać, więc udajemy się oczywiście teraz, tylko się przygotujemy. Żeby nie było, weźmiemy sobie te lepsze bronie, mniej zużyte, że tak powiem, i lecimy, kurde, Aha, nie mogę. A, przez okno muszę przejść, okej. Lecimy. Musimy dojść za dom Piotrka, ponieważ tak jak mieliśmy właśnie w tej informacji od naszego tutaj wilka, musimy iść na południowo-zachodnią krawędź, czyli południowo-zachodnia krawędź jest akurat tutaj, więc oczywiście w głuchym lesie. Więc widzowie, lecimy, zobaczymy, jak nam pójdzie i zobaczymy, co tam faktycznie znajdziemy. Prawdopodobnie podejrzewam, że znajdziemy tam klucz właśnie do końca rozdziału pierwszego. Ja w ogóle nie spodziewałem się, że ta gra ma dwa rozdziały, jednak ta gra ma jednak dwa rozdziały i zobaczymy, jak nam, wiecie, jak nam to pójdzie wszystko i w ogóle. Ale mam nadzieję, że będzie wszystko spoczko i w ogóle. Nie mam nic, okej. Mamy pieski. Mamy ten wilka, okej. Oj, kurwa, to jest ten. Ja się wystraszył, że pasowałoby się uleczyć. Tyle, że... No dobra, walić to trochę szkoda. O, patrzcie, mamy kolejną tą odkrytą kapliczkę. Spoko. Oho, coś tu jest, patrzcie. Coś tutaj jest, mamy coś tutaj. Mamy droga wioski, okej. Okej, czyli się udało, czyli coś tutaj faktycznie jest, słuchajcie. Uuu. Droga do światła, patrzcie, wyjdź. O kurwa. Jakieś przejście, słuchajcie, chyba do drugiego rozdziału.
Oh my god. I don't believe. Holy shit. I to mruga, patrzcie. Ja nic nie robię teraz, co nie? To się tak jakby ładuje chyba. Nie mam pojęcia. W ogóle mam teraz Bizona na Discordzie obok, więc się odmutujemy. Bizon, hello.
Hello, hello.
Pozdrawiamy na odcinku. Hopie, ta gra jest the best. Właśnie chyba przechodzę do rozdziału drugiego.
Pozdrowienia, czemu?
Wszedłem w jakiś zaułek i mnie teleportuje teraz. Ta gra jest, och.
O kurde. To nieźle.
No. Mam nadzieję, że mnie wczyta oczywiście. Byłoby całkiem zacnie, nie powiem. Ale odnoszę dziwne wrażenie, że się nie wczyta. Albo mam wrażenie, widzowie, że ten obrazek pochłania ciemność. To przejście tak jakby. Ale nie jestem, może to tylko złudzenie optyczne być. Tylko co ja mam tu zrobić? Ja tu nic nie mogę zrobić, bo to jest taki ekran ładowania, wczytywania. No to sobie chwilę <laughs> poczekamy, no. No to ja się mutuję.
Hello.
Yo. No, to widzowie, kurczę, ciekawie będzie, bo ja tu, wiecie, nic nie mogę zrobić ani nic, także chyba po prostu widzimy się dosłownie za chwilę, kiedy to się czyta. Także chwila cięcie. Dobra, widzowie, jesteśmy po cięciu. Coś się załadowało się coś, słuchajcie. Coś się załadowało. Tylko że mi zniknęła myszka i... Kapliczka, przyjrzyj się. W oblepioną błotem głowę wciśnięty jest połyskujący w słońcu kamień. Wyjmij kamień. Ostrożnie wyjmuję kamień. Odejdź. Coś mi źle zrobili? Kurwa, nie mam pojęcia. Mam nadzieję tylko, że nie zostanę tutaj pokarany, słuchajcie. Mamy drewno, więc sobie je zjemy. Zajebiście. Jakiś most, nie? O mój Boże.
Oho, i jest jakiś dom. Jest jakaś kryjówka, słuchajcie. Tutaj też jakiś dom spalony mam, patrzcie. Powiem wam, robi to wrażenie. Mogę oczywiście używać naszych umiejętności, okej. Tylko jak tutaj, tu jest w ogóle wszędzie krew. Hej, ty. Co, ty do mnie mówisz? Na co chcę pomówić? Zabiłbym cię, ale chyba nie chcę. O, mogę tam przejść, słuchajcie, patrzcie, może coś znajdziemy w ogóle, nie wiem, no pasowałoby to, wiecie, poeksplorować, skoro mamy taką możliwość, nie? Zamknięte, użyj wytrychu. Nie wziąłem wytrychów, słuchajcie, żadnych, o nie. Niedobrze. Bardzo niedobrze, czyli w sumie nigdzie nie wejdziemy ani nic, no dobra. Mój błąd. Ognisko, torba, spalona torba lekarska. Okej. Kim jesteś? Nie, ja jestem tylko takim włóczęgą, wiecie? Patrzcie. Generatory pracują. Trzy. Czyli coś tutaj żyje, patrzcie, mamy ziemniaka, okej. Mamy, widzowie, trzy opcje, albo ktoś tu jest torturowany, albo zejście do piwnicy. To jest normalne? Schodzimy, słuchajcie, schodzimy, zobaczymy co i jak. Skoro mamy możliwość sobie tutaj bardzo chłodno czuć zapach surowego mięsa. Możesz cię chuj. Martwy wieśniak. I on nic nie miał w ekwipunku, patrzcie.
Ale patrz. O, mamy skrzynię, okej. Co my w tej skrzyni znajdziemy, patrzcie. Łańcuchy. Klucz do piwnicy mamy, patrzcie. Mamy kolejną spawarkę. Mamy druty, łańcuch i mamy też spawarkę kolejną, czyli możemy zrobić wytrych, słuchajcie. Możemy zrobić wytrych na pewno. Coś tu jest, tu nic nie ma więcej, okej. Ciekawe, ciekawe. Aha, czyli te drzwi się zamknęły. Aha, czyli tak czy siak to w sumie tutaj nic nie było. Znaleźliśmy po prostu klucz, który musieliśmy <laughs> wykorzystać do wyjścia. No dobra, to w sumie idziemy eksplorować dalej, słuchajcie. Czy tutaj czas normalnie leci? Tutaj tak jakby czas jest chyba zastopowany, słuchajcie. Takie mam wrażenie, odczucie. Mamy skrzynię, ale mamy zamkniętą skrzynię. Lokacja już zapisana, świniarnia. Wszystko fajnie, wszystko spoczko. Przedmioty. Torba, trofeum, zdjęcie. Ale znaleźliśmy... Klucze, mamy klucze, ok. Okej. Znaleźliśmy notatkę, ale tej notatki nie mogę w ogóle, wiecie, w żadnym stopniu, nie wiem, obejrzeć albo coś. To jest trochę crazy, no ale... Mamy też linę jakąś. Martwy chłop alkohol miał, okej. O, bandaż z alkoholem, patrzcie, miał, spoczko. I nasza broń się skończyła, pasowałoby wziąć kolejną. O, patrzcie, tu coś jest. U, ja bym tam chciał wejść, słuchajcie. To jest jakaś studnia jeszcze zniszczona. Mogę zbudować... No, na pewno. Nie chcę żadnej studni budować. Tutaj nic nie mamy.
Gites. Martwy zakażony. Przeszukaj, masz szmatki, wezmę je. Mamy szafkę, notka doktora hashtag 2. Roztwór do usuwania pasożytów z jelit. Zaleć orzechy naftą. Ciekawe. No oczywiście tabletki mamy, spoko. W ogóle tutaj tak jakby czas się nie rusza, słuchajcie. Klucz. Zardzewiały klucz. I części do broni palnych, a to jest bardzo drogie. 225. Szafa. Mamy kolejne szmatki. Kurczę, szkoda marnować tych, wiecie, wszystko. Mamy tutaj taśmę i mamy termometr, patrzcie. Taśmę izolacyjną, no nie weźmiemy wszystkiego niestety. A nie wiem, czy będziemy mieli tutaj później dostęp z powrotem, nie? Tutaj też jest jakiś dom. Czyli prawdopodobnie tutaj była zaraza, słuchajcie. Mamy jakieś tutaj szafy. Kolejne alkohole tutaj mamy. Halo, jest tu kto? Everybody there? O kurwa. Bierzemy na pewno baterię, bo się sprzeda i... Czy brać złom, czy brać koktajl Mołotowa? Chyba weźmiemy sobie złom, słuchajcie. No, powiem wam, ciekawie tu się dzieje. Czy ja muszę ich w ogóle, nie wiem, zabijać? O, kolejny bandaż z alkoholem. Wiecie co, no użyjemy sobie, no bo kurczę, no co mamy zrobić? Piec. W piecu nic nie ma. Tam jest skrzynka, już widzę. Syfon. Ciekawe. Kolejną baterię z ten mamy. Okej. To możemy w sumie wyjść tędy.
Dziwne, że nie mogę otworzyć mapy. Jeżeli to jest kolejna lokacja, to naprawdę ciekawa, ale jeżeli to nie jest lokacja, tylko to jest po prostu chwilowy jakiś, nie wiem, wymiar albo coś, no to już jest gorzej. Kolejne paliwo i mamy chleb jadalny, zjemy sobie, o czemu by nie. Mamy 5 drutów w ogóle, co jest fajną opcją. To mięso nam się zepsuje, więc wiecie co, walić to mięso w sumie. Mała dziura, w tej dziurze ktoś siedzi, ledwo dostrzegam zarysy postaci, wygląda jakby dorosły mężczyzna z rozczochranymi włosami. Wejdź. Normalna rzecz, słuchajcie, że wchodzi. Czy co? Czy ja naprawdę się wróciłem do swojej lokacji? Ej, zajebiście. Mogę teraz odłożyć itemy i wrócić tam w takim razie. W sumie spoko. To odłożymy sobie itemy, widzowie. Spawarkę możemy tu odłożyć? Nie możemy, okej. Odłożymy sobie tak, te baterie CV też sobie tu odłożymy. Tu sobie poodkładamy te wszystkie nasze <laughs> dobre rzeczy, które żeśmy teraz zdobyli. Pięknie, ładnie. Tu mamy też kolejny kamyk, mamy kolejne tabletki oczywiście, mamy więcej tabletek. Szmatek mamy też więcej, co jest oczywiście bardzo fajną rzeczą. Wytrychy mamy oczywiście, wytrychy sobie zrobię więcej w ogóle. Max 5 wytrychów możemy, spoko. Sobie weźmiemy oczywiście wytrychy. Łańcuch, mamy też części do broni palnej, mamy też linę. No i te widły, kurczę, tą broń by też pasowało wyrzucić, a wziąć sobie tą. I te widły chyba odłożymy w takim bądź razie, bo będą nam totalnie niepotrzebne. I myślę, że możemy lecieć, słuchajcie. Wrócimy się tam i po prostu sobie poszukamy, nie? Tych wszystkich rzeczy. Bo po prostu są bardziej wydajne. O, to fajnie. To są moje płuca bardziej wydajne. Bardzo... O, już nie są. Dobra, ale możemy tutaj wejść? Patrzcie, możemy tu wejść. O kurde. Tego to się nie spodziewałem już w ogóle. Ale powiem wam, że jest coś tutaj takiego, że jest taki creepy delikatnie. A jestem tutaj. A jak wejść tam? A, muszę użyć wytrychu, który oczywiście wziąłem ze sobą. Nice.
Czy tutaj chyba nawet nie wchodziłem jeszcze? Tak mi się wydaje. Drewno, mamy gwoździe, deski sobie weźmiemy oczywiście. Przyda się. Użyj wytrychu. Tutaj ten jakby... Tutaj nic nie ma, nie? Piec do chleba. Piec do chleba, ceglany piec do wypiekania chleba. Taki duży? O kurde. Tu kolejny. Ciekawie, ciekawie. Otwórz wytrychem wszystko. Trup, przeszukaj, ziemniaki masz. Oj, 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 oj. Masz druty. Masz taśmę. Linę. Masz rurkę metalową, najsik. Zamknięte, potrzebuję klucza, użyj klucza. Aha, czyli żaden z moich kluczy nie pasuje tutaj. O, tu masz szmatkę na przykład. Tu masz linę. Tu masz drut tutaj. O, tu jeszcze, a tu też masz druta. No dobra, tutaj nic nie ma. Zmarnowałem w sumie dwa wytrychy, słuchajcie. Ale tutaj mnie nie było, a tam się świeci światło, słuchajcie. Potrzebuję klucza, haha. No właśnie. Tyle, że ja widzowie nie mam klucza. Ktoś musi mieć z tych wieśniaków, mi się widzi, wiecie? Leżeć. Dawaj mi klucz. Mam alkohol. Widzę wszyscy alkoholicy. Czy tak czy siak mnie najbardziej zastanawia? Ta barykada jest zbyt mocna, no właśnie. Nie rozwalę tego, prędzej sobie broń rozwalę. Ale... Tu coś jest w ogóle, patrzcie, tu jest jakaś szafa, tu mamy martwy szczur. Zjedz, nie, porąbało was do reszty, żeby do martwego szczura jadł. Mamy trujące grzyby.
Nigdy nam się nie uda. O, a tu możemy... Aha, bo tu musiałbym przejść tędy i przejść tędy sobie. Giń. A, i on nic nie miał. Aha, no to zmarnowałem tylko broń. A worek przeszukaj. Okej, ziemniaki tylko, mamy drewno sobie oczywiście je zjemy. Tutaj też w ogóle ktoś leży. Co to kurwa jest? Ciekawe. Mamy drewno i ten. O co tu we wszystkim chodzi? Giń. Ty patrz, ale to żyje jeszcze nadal. Kurde, to na mnie wejdę, bo nie dam rady, słuchajcie, ale patrzcie, tu coś jest jeszcze kolejnego. Ja pierdzielę. Ludzie, przecież my to będziemy zwiedzać cały rok. Nie mogę otworzyć mapy. To mnie najbardziej, widzowie, zaskakuje, że nie mogę w ogóle mapy otworzyć. Tak jakbym jej nie miał kompletnie, nie? Ale tu coś jest i to wygląda tak, jakbyśmy tu musieli być. Oho, traktor. Otworzę czy nie? Otworzę, okej. Oraz piór, czyli to chyba będzie, słuchajcie, to. Przyjrzyj się, mamy mapę. A jedno nie mamy. Znana lokalizacja świnarnia. No wszystko fajnie, tylko że... Mam notatkę, co nie, ale nic z tym nie możemy zrobić. U, pudełko z narzędziami mam, patrzcie. Mamy taśmę izolacyjną kolejną, tu mamy krzyżyk, patrzcie. Mamy spoko. Potrzebuję klucza, no i tu jest pies pogrzebany, słuchajcie. Kierownicę mamy łatwo, benzynę palną. Ruina, przyjrzyj się. Ale Kurnik, patrzcie. Kosz pełen jajek. Kurze jajko i czerwone jajko mam, patrzcie. Co ja bym stąd wyrzucił, słuchajcie? To drewno na pewno. I myślę, że też wyrzucimy sobie te deski, kurczę, jednak. A czekajcie, co ja z tym kurzym jajkiem mogę w ogóle zrobić? Mogę zjeść, no i tyle mogłem zrobić. Oddawaj moje deski, oddawaj. Tu mamy kolejne jajka. Ale wilk jasno mówił o... Wilk jasno mówił o kobiecie. Wilk poprosił mnie, abym przyniósł mu kluczyk do zamkniętego pokoju w domu baby śmierdzącej kurami. Za tę przysługę pomoże mi uzyskać mój klucz. Klucz za klucz. Okej. Mamy druty, kolejne deski. O, i <laughs> patrzcie, skrzynka tu nawet jest. Ja bym ją ominął, nie? Mam amunicję śrutową, z której no niewiele mogę wynieść. Czego ja bym się chciał pozbyć, słuchajcie? Właśnie tak średnio niczego. To tylko 20 w sumie dowalić to. Użyj klucza, żaden z moich kluczy nie pasuje. O. Ale to teraz, patrzcie, teraz jest pytanie, czy jaką ja w ogóle... O kurwa. Baba kura. Cześć. Normalnie byłem tu, pojawiła się nagle znikąd, nie? Jakby całkowicie normalne. Staruszka patrzy na mnie podejrzliwie, zaborczo tuli do siebie swoje kury. Chyba cholerniku jeden nie przyszedłeś po kurki moje, co? Baba przykłada głowę jednej z kur do ucha, mamrocze coś pod nosem, po chwili się uspokaja. Ja wiele przeżyłam, ja wojny przeżyła, ale nie takie rzeczy. Bóg mi świadkiem, tutaj nie miejsce dla człowieka, nie dla kur. Lotkuj. Biedna Hanuśka postradała rozum, chłopi z taki... Przynajmniej... Pokaż przedmiot, plastikowa kurka. Pieronie, skąd to masz? Gdzie to znalazłeś? Baba wydaje się być niespokojna, kury zamilkły, czuć napięcie w powietrzu. Matko Boska, to Jankowa kurka. Mój dla niego podarunek, dla braciszka mojego. Kilka dni temu tak się zbiesił. Masz, weź to, do niego poszedł. Widzisz go? Już nie wrócił. Brat baby kury. Ciekawe. Zdjęcie doktora. Oj, pamiętam ja ci to miejsce. To już 6 lat będzie, jak byłam tam ostatnim razem. To było jakiejś doświadczonej wioski. Można było nią dojechać do pobliskiego miasta.
Paszą won mi sprzed chałupy, skurwysyn jeden zajebany. No to wiecie, wszystko spoczko, tylko nie mamy klucza do tego, co chciał wilk, nie? Zdjęcie doktora, spoko, wszystko fajnie. Klucze. Dzień Czy to nie jest nasz wilk? Widzowie? Poznaję skurwysyna. Dobra widzowie, to było na tyle z tego filmu. Dziękuję serdecznie za oglądanie i w przyszłym odcinku pójdziemy właśnie do tego wilka, wszystko wyjaśnimy. Także dzięki, trzymajcie się. Fajny, emocjonujący odcinek, dużo żeśmy się dowiedzieli, także dzięki, trzymajcie się i elo elo.